Czterech mężczyzn i cztery kobiety muszą pozbyć się rywali w osiemdziesiąt minut. Jesteście ciekawi, jak im się to uda? W takim razie zapraszamy do naszego streszczenia. Ośmiu kandydatów przygotowuje się do ostatniego etapu rozmowy kwalifikacyjnej, aby zdobyć wymarzoną pracę. Niestety, tylko jednemu z nich się to uda. Każdy z młodych karierowiczów jest strasznie zdenerwowany i gotowy zrobić wszystko, aby zostać zatrudnionym. Nadszedł czas na ostateczny test. Jest to specjalny egzamin odbywający się w odizolowanym pomieszczeniu wyposażonym w kamery bezpieczeństwa. Każdy kandydat siedzi przy indywidualnym biurku. Jedyne przedmioty, jakie mają przed sobą, to ołówek i kartka papieru z napisem kandydat oraz jego numer. Do pokoju wchodzi uzbrojony strażnik, a za nim surowy inwigilator w biznesowym garniturze. Ogłasza on warunki ostatecznego zadania. Aby otrzymać upragnioną pracę marzeń, muszą odpowiedzieć tylko na jedno pytanie. Kandydaci mają osiemdziesiąt minut. W tym czasie nie obowiązują żadne prawa ani zasady. Kandydat zostanie zdyskwalifikowany, jeśli będzie rozmawiał ze strażnikiem lub inwigilatorem, zniszczy swoją kartkę lub opuści pomieszczenie. Inwigilator pyta, czy ktoś ma jakieś pytania i opuszcza salę. Rozpoczyna się odliczanie. Mężczyźni i kobiety odwracają swoje papiery, ale są one całkowicie puste. Kandydaci rozglądają się zdezorientowani i zaskoczeni. Co mają teraz robić? Młoda Azjatka bierze ołówek do ręki i zaczyna pisać esej wyjaśniający, dlaczego zasługuje na tę pracę. W tym momencie podchodzi do niej strażnik i wyprowadza ją z pokoju. Rzecz w tym, że zniszczyła swój arkusz. Dziewczyna jest zdesperowana, ale nikt jej nie słucha. Pozostali karierowicze są zszokowani tym, co się stało. Jeden z nich zaczyna rozmawiać z pozostałymi. Okazuje się, że porozumiewanie się między sobą nie jest zabronione przez regulamin. Mężczyźni i kobiety nie znają swoich imion, więc postanawiają używać pseudonimów. Biały, czarny, brązowy, brunetka, blondynka, ciemna i głuchy. Ponieważ ten mężczyzna nie odpowiada na ich rozmowy. Biały wstaje i przechadza się po pokoju. Kandydaci chcą dowiedzieć się, na jakie pytanie muszą odpowiedzieć. Może być zapisane znakami wodnymi lub niewidzialnym atramentem. Bohaterowie spoglądają na swoje kartki, używając różnych lamp. Niestety nic nie widzą. Ale jest też promieniowanie ultrafioletowe i podczerwone. W każdym razie, aby znaleźć ich źródła, muszą wyłączyć światło. Ponieważ w pokoju nie ma wyłącznika, najbardziej energiczni karierowicze postanawiają wywołać sytuację awaryjną i rozbić krzesłami wszystkie lampy w pokoju. Na początku robi się zupełnie ciemno, ale potem włącza się zasilanie awaryjne. Korzystając z lamp U V, kandydaci sprawdzają swoje dokumenty jeszcze raz, ale wynik pozostaje niezmieniony. A co z podczerwienią?
Dziewczyny rozbijają jeszcze kilka lamp obcasami butów, a kolor pomieszczenia zmienia się z niebieskiego na czerwony. Karierowicze ponownie sprawdzają swoje arkusze, ale nic się nie zmieniło. Została im tylko godzina. Biały podnosi kartkę pozostawioną przez zdyskwalifikowaną Azjatkę i cieniuje ją ołówkiem. To również nie przynosi żadnych rezultatów. A co z płynem? Biały podarł kartkę Azjatki i rozdał te kawałki pozostałym kandydatom, prosząc o ich zmoczenie. W międzyczasie sam rozpina rozporek. Co? To też jest płyn, chociaż łatwiej byłoby użyć śliny. W każdym razie na papierze nie pojawiają się żadne ukryte symbole. Głuchy nie bierze udziału w ogólnej dyskusji. Ten człowiek jest Francuzem. Powtarza frazę „czy widzisz to tam?” i czasami zaczyna płakać. Brown zauważa, że wszystkie osoby w tym pokoju zostały wybrane nie bez powodu. Czterech mężczyzn i cztery kobiety. Są przedstawicielami różnych ras i grup kulturowych. Co więcej, mają różne osobowości i umiejętności zawodowe. Ten wybór został dokonany nie bez powodu. Czy to może być jakiś dziwny eksperyment? Ale jaki jest jego cel? Kandydaci nagle zdają sobie sprawę, że prawie nic nie wiedzą o firmie, w której zamierzają pracować. Jedyną, która posiada choć trochę informacji, jest Ciemna. Okazuje się, że korporacja ta działa w branży opieki zdrowotnej i koncentruje się na przedłużaniu życia. Biorąc pod uwagę fakt, że świat stoi w obliczu pandemii nieznanego wirusa, każdy marzy o zdobyciu leku na zdrowie i długowieczność. Ten lek jest jedynym powodem, dla którego brunetka musi dołączyć do firmy. Musi wyleczyć swoją najlepszą przyjaciółkę. Kobieta podchodzi do strażnika i przeszukuje jego kieszenie. Jedyną rzeczą, którą tam znajduje, jest zapalniczka. Kandydaci zdają sobie sprawę, że to pomieszczenie przypomina ogromną ciemnię. Może powinni wywołać znaki na papierze jak kliszę fotograficzną. Używając zapalniczki i kartki papieru, brunetka włącza alarm przeciwpożarowy. Z sufitu leje się woda, ale to nie działa tak dobrze. Na kartce nie pojawia się ani jeden symbol. Brunetka zauważa, że brakuje jej kartki papieru. Okazuje się, że biały dał jej nie kartkę Azjatki do ustawienia alarmu, ale jej własną. Jest to naruszenie zasad, więc groźny strażnik natychmiast podchodzi do kobiety. Brunetka krzyczy i przeklina, ale strażnik i tak zmusza ją do opuszczenia pokoju. Czarny jest wściekły. To był bardzo podły czyn. W tym momencie ludzie zdają sobie sprawę, że pokój reaguje na ich słowa. Na przykład mogą włączyć lub wyłączyć światła za pomocą poleceń głosowych. Głuchy znów płacze. Za pomocą podstępu i manipulacji biały zmusza go do podarcia papieru i włożenia go do ust. Oczywiście zrozpaczony mężczyzna zostaje natychmiast wyprowadzony przez strażnika. Wychodząc, głuchy upuszcza okulary. W pokoju pozostało już tylko pięciu kandydatów. Biały jest z siebie bardzo zadowolony.
Pozbył się dwóch rywali. Czarnemu nie podoba się to bezczelne zachowanie, więc uderza białego w twarz. Mężczyzna mdleje, a pozostali kandydaci przywiązują go do krzesła, aby nie przeszkadzał innym. Dodatkowo wepchnęli mu do ust jego własną skarpetkę. Cóż, teraz nie będzie mógł już tyle mówić. Jakiś czas później biały dochodzi do siebie. Po chwili namysłu pozostali wyjmują mu skarpetkę z ust. Mężczyzna prosi ich o podanie mu pigułki. Rzecz w tym, że jest on zarażony chorobą, na którą korporacja opracowuje lekarstwo. Jeśli chory nie zażyje leku na czas, dostanie ataku, będzie cierpiał na konwulsję i zapadnie w śpiączkę. Konsekwencje mogą być straszne. Biały ponownie traci przytomność. Pozostali kandydaci nie wierzą w jego słowa. Postanawiają poczekać na drgawki, aby sprawdzić, czy mówi prawdę. Brązowy dochodzi do wniosku, że ciemna jest tajnym obserwatorem firmy. Wie za dużo o tej korporacji. Poza tym zna się na psychologii. Blondynka przypomina wszystkim, że muszą sobie ufać. W przeciwnym razie wszyscy przegrają. Niemniej jednak brązowy ma inne plany. Przywiązuje ciemną do krzesła i zmusza ją do powiedzenia mu całej prawdy. Następnie kobieta wyznaje, że rzeczywiście pracuje dla tej firmy. Chciała awansu i dlatego tu trafiła. Brązowy wciąż jej nie wierzy. Jest gotów torturować ciemną, ale wtedy zauważa czerwone ślady na jej udzie. A wygląda na to, że dziewczyna ta ma bardzo ciężkie życie. Brązowy rani ciemną i odpycha czarnego, który staje w jej obronie. Ma zamiar naprawdę mocno zranić dziewczynę, ale w ostatniej chwili rezygnuje. Wygląda na to, że ciemna rzeczywiście mówi prawdę. Blondynka podaje jej opatrunek. Kilka minut później biały ma atak. Ten człowiek też nie kłamał. Więc gdzie jest jego pigułka? Najwyraźniej jeden z kandydatów ją ukradł. Mężczyźni i kobiety przeszukują się nawzajem. Ciemna znajduje kapsułkę pod biurkiem brązowego, ale mężczyzna nie pozwala jej uratować białego. Kłócą się i wrzucają pigułkę do otworu odpływowego. Niestety jest on zakryty kratką. Ciemna staje się zdesperowana, gdy stan białego się pogarsza. Patrzy w kamerę i krzyczy, że jeden z kandydatów potrzebuje pomocy. Jest to naruszenie zasad, więc ciemna zostaje zdyskwalifikowana. Pomimo paniki, blondynka używa spinki do włosów, aby wydobyć pigułkę spod kraty. Ratuje białego. Mężczyzna odzyskuje przytomność. Blondynka odwiązuje go. Biały jest bardzo agresywny. Zrywa swój krawat i oświadcza, że nie ma konkretnego pytania. Pytaniem jest sam test. Musi zostać tylko jeden kandydat. Biały rzuca się na strażnika, aby odebrać mu broń, ale czarnemu udaje się go powstrzymać i zabrać pistolet. Mężczyźni znowu się kłócą. Wybucha bójka, podczas której biały w końcu zdobywa broń. Grozi pozostałym kandydatom i zmusza ich do opuszczenia pokoju. Brązowy wychodzi jako pierwszy. Za nim podąża czarny. Mężczyzna nie chce się poddać. Jest również chory i potrzebuje lekarstw. Blondynka decyduje się odejść zamiast niego. Stojąc przy drzwiach aktywuje komendę głosową Światła stop. Czarny atakuje białego w ciemności. Pada kilka strzałów. Biały włącza światła. Czarny jest ranny. Upada na podłogę i zamyka oczy. Biały zauważa, że blondynka stoi za rogiem w sąsiednim pokoju, ale palec jej buta wciąż jest w środku. Jest gotowy strzelić jej w stopę.
Rozlega się alarm. Czas egzaminu dobiegł końca. Biały czeka na inwigilatora, ale ten się nie pojawia. W tym momencie mężczyzna krzyczy, że zdał test i wygrał. Strażnik podchodzi do niego i odmierza czas na swoim zegarku. Okazuje się, że czas jeszcze nie minął. Przed opuszczeniem pomieszczenia głuchy nacisnął przycisk na zegarze i przyspieszył odliczanie. Biały chwyta pistolet, ale nie ma już w nim naboi. Mężczyzna złamał warunki, więc strażnik wyprowadza go z pomieszczenia. Blondynka jest jedyną kandydatką, która pozostała. Wraca do pokoju i podnosi upuszczone przez głuchego okulary. Używając ich, kobieta odnajduje na kartce napis. Pytanie pierwsze. Przypomina sobie, że przed wyjściem inwigilator zapytał: jakieś pytania? Głuchy wchodzi do pokoju. Ten mężczyzna wydaje się być dyrektorem generalnym korporacji. Blondynka podchodzi do głuchego, wyciąga okulary i odpowiada: żadnych pytań. Inwigilator również wchodzi do pokoju. Jednak blondynka nie chce pracować dla tej firmy po tym wszystkim, co przeszła. Nie podoba jej się fakt, że ludzie musieli ryzykować życie dla tej pracy. Następnie inwigilator prosi blondynkę, aby przyjrzała się bliżej czarnemu. Rzecz w tym, że mężczyzna faktycznie żyje. Zamiast kul, pistolet był załadowany kapsułkami zawierającymi lek, który wyleczył zagrażającą życiu mężczyzny chorobę. Inwigilator wyjaśnia, że produkcja tego leku jest bardzo niebezpiecznym i ryzykownym procesem. Dlatego szukali pracownika, który mógłby pracować w najbardziej ekstremalnych warunkach. I znaleźli taką osobę. Następnie blondynka ściska dłoń głuchego i przyjmuje jego ofertę.